Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Szalom, szalom. Witajcie kochani bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiejsze słowo, nad którym chcemy się pochylić właśnie w tę niedzielę, jest słowem, które z pozoru przynajmniej, tak na pierwszy rzut oka, może nie z pozoru, ale na pierwszy rzut oka jest bardzo prostym przekazem, zachętą do tego, by być dobrym, pokornym i przestrzeganiem nas przed tym, co wiąże się z jakimś zadufaniem w sobie, pychą, grzechem, która też w przykładach powoływanych w dzisiejszej liturgii słowa jest związana z takim ugruntowaniem się w, w bogactwie, tak? To znaczy słowo Ewangelia, pierwsze czytanie pokazują nam dzisiaj ludzi bogatych, którzy tak bardzo pokładają swoją ufność w, w bogactwie, które posiadają, że, że jakby tracą wszelką inną perspektywę, prawda? Mamy bogacza ewangelicznego, który gardzi Łazarzem, za to codziennie świetnie się bawi, jakby na siebie nie oszczędza, <laughs> prawda? Jada, jada codziennie uczty, dobrze się bawi, tak jak już wspomniałem, imprezuje, prawda? Ubiera się w purpurę, w bisior, czyli też w jakiś sposób chce się pokazać. Nosi naprawdę najlepsze i bardzo, bardzo drogie, drogie ubrania. Podobnie prorok Amos nam pokazuje dzisiaj w pierwszym czytaniu ludzi, do których idzie ze swoim przesłaniem proroczym. No i wskazuje też na tych właśnie, którzy leżą na, na łożach z kości słoniowej, na, na dywanach, tak, jedzą jakąś super dobrą jagnięcinkę ze specjalnie hodowanej trzody i do tego wszystkiego jakby nie przejmują się upadkiem domu Jakuba, przepraszam, domu Józefa, to mamy te czasy. Natomiast, no znowuż, nie? Świetnie imprezują, piją czaszami wino. I tak naprawdę prorok Amos tutaj chyba też kryje takie mocne, mocne, mocne przesłanie w, jakby w oryginalnym tekście swojego, swojego proroctwa, właśnie w tej wersji hebrajskiej, bo tutaj to, co mamy przetłumaczone w pierwszym czytaniu jako ostatnie zdanie, dlatego teraz ich poprowadzę na czele wygnańców i zniknie, mamy w Biblii Tysiąclecia krzykliwe grono hulaków. Tam jest w oryginale słowo mirzach, które wskazuje na, na, na bankietowanie, na ucztowanie, a tak konkretnie pokazuje taki posiłek pogrzebowy, tak? Czyli, czyli mówi Amos, że ta impreza, którą teraz macie, to jest tak naprawdę taniec śmierci, tak? To jest stypa i tak naprawdę świętujecie śmierć.
Swoją własną w tym wypadku i, i swoje wygnanie, które, które zaraz nastąpi. Ale też e, byłoby bardzo niedobrze, gdybyśmy e, utożsamili bogactwo ze złem, bo zarówno w Ewangelii, jak i w pierwszym czytaniu zupełnie nie o to chodzi. E, Chodzi o to w obu tych czytaniach, że to bogactwo zaślepiło tych ludzi na jakieś zło, na jakieś, na jakąś biedę, na jakieś cierpienie, tak? Tych z pierwszego czytania właśnie zaślepiło na to, że, że upada dom Józefa, tak? No to mam, mamy czas, kiedy Amos działa, to jest czas, kiedy Królestwo Północne, do którego Amos idzie z Tekoa, z Królestwa Południowego, jest w rozkwicie i gdzie zupełnie się nie przejmują kwestią Pana Boga, kwestią wiary, ale też kwestią właśnie chociażby troski o ubogich. Ci, którzy się wzbogacili szybko za, za czasów króla, jeśli dobrze pamiętam, Jeroboama, to jakby żyją we własnym dostatku i, i, i nie przejmują się tymi, który, którzy mają mniej. To jest zarzut Amosa, że piją czaszami wino, najlepszymi olejkami się namaszczają, a nic się nie martwią upadkiem domu Józefa, tak? Czyli nie widzą, że to, co przeżywają, jest jakimś pozorem, a tak naprawdę ten dom, w którym żyją, się wali. I podobnie, zobaczcie, zarzutem, który jest podniesiony przeciwko, przeciwko bogaczowi dzisiaj, tak, w momencie, kiedy już sobie umierają i jeden, i drugi, nasz bohater dzisiejszej Ewangelii, to zarzutem jest to, że, że ten bogacz pozwolił Łazarzowi żyć w tej nędzy, że nie zwracał na niego uwagi, tak? To jest główny zarzut. I myślę, kochani, że już na tym etapie warto się w jakiś sposób zatrzymać. Już na tym etapie warto zapytać się, czy to nie jest tak, że ja jestem w jakiś sposób zaślepiony na drugiego człowieka, nie? Jasne, że to niekoniecznie jest jakieś e, ekscentryczne bogactwo, tak? Bo myślę, że mało z nas e, żyje w jakiejś takiej e, beztrosce finansowej, tak to określę. E, natomiast e, no to nie jest tak, że inne rzeczy nam nie mogą przysłonić, e, nie mogą nam przysłonić właśnie ubogich, tak? Ludzi, którzy mają gorzej niż my. To jest zarzut, który dzisiaj jest podniesiony. Zarzut bardzo taki społeczny, personalny. Okej, więc mamy to przestrzeżenie przed, przed jakimś tam złem. I mamy też w dzisiejszej liturgii słowa sporo słowa, w dzisiejszej liturgii słowa sporo słowa, no okej, niech będzie. Do tego, żeby być dobrym, tak? I tutaj chyba na pierwsze, na pierwszy plan wychodzi oczywiście drugie czytanie, gdzie, gdzie Paweł kieruje do, do Tymoteusza słowa O tym, że już złożyłeś dobre świadectwo wobec wielu świadków. Nawet kawałek dalej wydaje się porównywać, że, że Pan Jezus, tak, też złożył dobre wyznanie za Poncjusza Piłata, czyli wskazuje, że Tymoteusz w jakiś sposób naśladuje Chrystusa, tak? Mówi, już jest dobrze, ale może być jeszcze lepiej, tak? I, i mówi właśnie, tak jak słyszymy to na początku dzisiejszego drugiego czytania, podążaj za sprawiedliwością, pobożnością, wiarą, miłością, wytrwałością, łagodnością. No i to dzisiejsze czytanie zresztą jest w ogóle pełne takiej zachęty właśnie, wal, walcz w dobrych zawodach o wiarę, dalej przestrzegaj przykazań, zachowaj, zachowaj przykazanie nieskalane, bez zarzutu. Więc tutaj sporo takich treści bardzo pozytywnych. Co do Łazarza w Ewangelii, tak naprawdę nie wiemy, nie znamy jego postępowania. Nie wiemy, czy wykazał się jakąś sprawiedliwością. Co więcej, znowu, no, nasz przekład mówi o tym, że, że Łazarz leżał u bram pałacu bogacza, natomiast e, jeśli byśmy sobie przeczytali tekst grecki, to tam będzie słowo ebebleto, które oznacza został rzucony, został porzucony, tak? Czyli w jakiś sposób jest ukazana tutaj jego, jego bezradność w tym wszystkim, w całej tej sytuacji, tak? To nie jest tak, że on tam sobie leży i przycwaniaczył, że teraz będzie, nie musi pracować, nie musi się starać, po prostu sobie siądzie i, i, i będzie czekał, aż będą wywalać resztki i to mu wystarczy. Tylko Łazarz jest w jakiejś bezradności, tak? No natomiast jest ewidentnie pokazany tutaj jako ten przykład pozytywny, jako ten, który ostatecznie trafia do raju, e, spędza wieczność na, na, na łonie Abrahama, tak, co jest synonimem właśnie tej wiecznej nagrody. E, no i poza tym to, co już wydaje się taką klasyczną myślą przy tej Ewangelii, jest tym, który ma imię. Tak, imię, czyli też jakby w tym rozumieniu biblijnym, semickim, ma jakąś tożsamość. On jest kimś, a nie tylko bogaczem słynącym ze swojego sknerstwa i ze swojego egoizmu i z tego, że, że, że prowadził taki hulaszczy tryb życia, tak? Łazarz jest kimś, Łazarz ma tożsamość, Łazarz jest w jakiś sposób tutaj uczłowieczony, natomiast no, bogacz, bogacz sprowadza się tylko do swoich negatywnych zachowań. I tutaj też mam pewną myśl, którą bym się chciał z wami podzielić. Zobaczcie, jak często my nawet do takiej pomocy gdzieś tam ludziom przypadkowym na ulicy, nie? Że rzucimy tam dwa złote, pięć złotych czy ileś, podchodzimy w taki sposób, że, że to jest jakiś tam pan żul, pan menel, tak? Że to jest jakiś tam żebrak, czy, czy, czy jakiś tam człowiek, któremu się nie powiodło w życiu. Jak mało w nas jest właśnie takiego spojrzenia, tak? Bóg też, myślę, że pokazuje nam przez tę dzisiejszą Ewangelię, że to nie jest byle, byle menel, tak? Że to jest człowiek, za którym stoi historia.
Za którym stoją jakieś przyczyny jego, nie wiem, bezdomności, jego alkoholizmu, jego jako, jakiejś nieporadności życiowej, tak? Że myślę, że to jest ważne naprawdę dzisiaj ostrzeżenie w tej Ewangelii dla nas, żebyśmy potrafili zobaczyć człowieka w człowieku, tak? Nie tylko wyciągniętą rękę, w którą tam można albo, albo nie można dać parę groszy czy kawałek, kawałek chleba, ale żebyśmy zobaczyli człowieka, tak? Że to, to, to jest ktoś. Że ten człowiek dźwiga jakiś, jakiś ciężar swój życiowy, jakąś, jakąś historię, która go, która go zaprowadziła w to miejsce, w którym jest. I w ogóle, kochani, jakby przechodząc też do, do kolejnych myśli, bo oczywiście to, co już powiedzieliśmy, jest niezwykle ważne i niezwykle istotne, tak? No bo okej, no chrześcijaństwo też z tym się wiąże, tak? Że staramy się czynić to, co dobre, a staramy się unikać tego, co złe, że szukamy dobrych wzorców, a, a staramy się unikać e, takich, które, które pokazują nam jakieś negatywne zachowanie z negatywnymi konsekwencjami, jak to mamy dzisiaj w Ewangelii, tak, prawda, e, bogacza gdzieś tam e, cierpiącego męki. E, I tutaj rzeczywiście to jest istotne, to jest ważne, tak, żebyśmy mieli w sobie takie, takie spojrzenie, które pozwoli nam to, to dobro dostrzegać. Jasne, że tak. Ale to, co mnie najbardziej uderza w tym dzisiejszym słowie, właściwie w Ewangelii, to jest to, że zachowanie bogacza tak naprawdę do samego końca się nie zmienia. Że on pomimo tego, że cierpi te męki gdzieś tam w Szeolu, w piekle właściwie ostatecznie, że, że, że on jakby nawet wtedy nie ma chwili refleksji, tak? To znaczy, okej, jakąś ma, tak? Bo jak, jak Łazarz leżał u bram jego pałacu, to go zupełnie nie widział, w cudzysłowie oczywiście, nie dostrzegał jego potrzeb, natomiast kiedy jest po drugiej stronie otchłani, tak? Tak nam rysuje to dzisiejsza Ewangelia, że w jakiejś tam odległości pomiędzy sobą i, i niemożliwej do, do przejścia, do przejścia tej, tej otchłani, to tej przepaści, to, to wtedy go już widzi, nie? Co ciekawe, tak? Był blisko, go nie widział, jest daleko, to go widzi. No, taka sytuacja. No i później też widzimy tę jego wrażliwość na, na swoich braci, ale do tego jeszcze wrócimy. Natomiast w tym momencie zobaczcie, że tak jak ten Łazarz dla bogacza nie był człowiekiem, nie zauważał jego, jego obecności, jego ludzkich potrzeb, nie zauważał jego ran, nie zauważał jego głodu, tak? Psy, psy były wrażliwsze na Łazarza niż ten bogacz. Tak samo już będąc tam w tych otchłaniach piekła, on również Traktuje Łazarza jako jakiś przedmiot, tak? Jak chłopca na posyłki. W ogóle nie zauważa jego podmiotowości. Z jednej strony zwraca się do Abrahama, ojcze Abrahamie, tak? Czyli to wskazuje, że może był nawet człowiekiem duchowym, w takim sensie, że, że ważna dla niego była religijność, tak? Może nawet nie duchowość, a religijność. Więc kiedy widzi Abrahama, no to tam kłania się przed nim, prawda? I, i, i zachowuje jakąś tam uległość i cześć i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście to wszystko jest mega pozorne. Natomiast Łazarz jest dla niego nadal, no tak jak mówię, jakimś takim, o, posłańcem, niewolnikiem, tak? Przyszli Łazarza, poślij Łazarza, prawda? Dalej ten Łazarz dla niego nie istnieje, dalej nie ma on jakiejś odwagi w refleksji, żeby do tego Łazarza zwrócić się bezpośrednio, żeby mu powiedzieć: człowieku, przepraszam cię. Nawet mu powiedzieć: Łazarz, proszę cię, idź do moich braci. Nie, on, on go nadal traktuje absolutnie z góry i, i jak, jak ostatniego śmiecia, nie? Widzicie to? Myślę, kochani, że dzisiejsza Ewangelia w bardzo jaskrawy sposób nam pokazuje coś, co w Ewangelii w ogóle jest, w Piśmie Świętym w ogóle jest bardzo kluczowe, tak? Czyli taki no, personalizm i, i, i to, że, że drogą do Boga jest zawsze drugi człowiek, tak? Świetnie to jakby spuentuje, zbierze, nie wiem, w jedno zdanie, w jedną myśl, w jakoś, jakoś streści święty Jan w pierwszym swoim liście, czwarty rozdział, dwudziesty wers. Fragment, na który się już tutaj wielokrotnie powoływałem, gdzie Jan mówi, że nie można kochać Boga, którego się nie widzi, jeśli nie kocha się bliźniego, którego się widzi, tak? I to jest myśl, która się przewija oczywiście w Ewangeliach, w pismach u świętego Jakuba, u świętego Jana, w wielu, wielu, wielu miejscach Pisma Świętego. Nie da się dojść do Boga inaczej jak tylko przez człowieka. Nie da się gardzić człowiekiem i liczyć na Boże miłosierdzie. Bo jeśli ty nie jesteś miłosierny, przebacz nam nasze winy, jak i my przebaczamy naszym winowajcom, tak? Czyli wskazujemy te, te, to kryterium miłosierdzia względem nas Bogu przy każdej modlitwie, tak? Traktuj nas tak, jak my traktujemy naszych bliźnich, nawet naszych wrogów, tak? Czy ludzi właśnie, tak jak tutaj, w jakiś sposób cierpiących, czy, czy uciemiężonych, czy z różnymi historiami życia. Więc dla mnie to jest naprawdę najbardziej uderzające w tej Ewangelii. To zatwardziałe serce bogacza, tak? Tak jak żył w samotności, nie zwracając uwagi na innych, troszcząc się o samego siebie, tak w nim to zostało do końca nawet, no właśnie, no właśnie w tej otchłani, tak? Czyli konsekwentnie, jak żył, taką ma wieczność.
E, tylko już bez tych wszystkich ozdóbek i atrakcji, które mógł sobie kupić tutaj w doczesności e, za pieniądze. Kochani moi, no i mamy jeszcze jako taką wisienkę na torcie, no to mamy tych y, braci. I to stwierdzenie, które też jest y, niesamowicie, myślę, trafne, zwłaszcza w perspektywie rozważanego słowa. Y, to znaczy, y, kiedy bogacz próbuje namówić Abrahama, żeby w jakiś sposób y, poinformował braci, tak, czyli wysłał Łazarza znowuż, wysłał Łazarza, żeby poszedł do jego braci i wtedy oni się na pewno nawrócą. Tak, Abraham odpowiada, mają Mojżesza i proroków, tak, tak, czyli prawo proroków, całe Tanach, całą, całą, całe Pismo Święte, tak, święte księgi, tak by można tutaj to uogólnić. Niech tego słuchają, tak? Masz słowo Boże i ono powinno ci wystarczyć. To jest pełnia objawienia, tak wierzymy w Kościele. To jest wszystko, czego potrzebujemy do tego, żeby się zbawić. Nie potrzebujemy różnych niezwykłych sytuacji, objawień takich czy śmakich, tego, żeby przychodzili do nas zmarli, czy żeby się wydarzały jakieś cudowności. Jasne, nie potępiam, to nam może pomóc. Ale jeśli zarzucamy Biblię, a idziemy w cudowności, to tutaj naprawdę jest coś nie tak. I co więcej, zobaczcie, Abraham zwraca uwagę na to, że są, że nie chodzi o to, żeby przyszedł teraz Łazarz i żeby oni wszyscy zrobili wow i zrobili w gacie i się wystraszyli, że może trafią w to samo miejsce męki i kaźni, co ich braciszek. Tylko mówi nie, mają Mojżesza, mają proroków, mają Pismo Święte, niech to czytają, niech trafią do nieba nie dlatego, że się wystraszyli piekła, tylko niech trafią do nieba dlatego, że to niebo ich zachwyci, że ten cel będzie rzeczywiście dla nich najważniejszy, że, że to, co usłyszą o Bogu, sprawi, że będą chcieli z Nim być w całą wieczność, nie? Mamy tutaj w teologii ten żal doskonały, żal niedoskonały, tak, czyli wynikający ze strachu i wynikający z miłości, ale to oczywiście się przekłada też na, na całą naszą relację z Bogiem, na naszą wiarę, tak? Że albo y, postępujesz y, tak, jak Bóg chce, według Jego zasad, bo się boisz piekła? I to jest, no, niby okej, ale, ale nie tak do końca okej, bo zdecydowanie lepszym kierunkiem jest postępować według woli Bożej, dlatego że ja wierzę, że Bóg mnie kocha i że ten Jego plan na moje życie jest najlepszym z możliwych planów, tak? Kochani, Bóg nie popycha, Bóg pociąga.
Bóg pociąga, Bóg nas nie, nie wypycha w jakieś rejony, przestrzenie, w coś nieznanego, ale tam, gdzie, gdzie chce nas zobaczyć, tam sam był już wcześniej, tak? Bóg nie popycha, Bóg pociąga. Bóg nas prowadzi w te miejsca, gdzie sam już był i może potwierdzić, zaświadczyć z własnego <laughs> doświadczenia, że, że to jest dobry kierunek i, i że to jest dobre miejsce. Kochani moi, ten tekst jest oczywiście przebogaty i pewnie jeszcze nad wieloma rzeczami moglibyśmy się tutaj pochylić, ale chyba na tym skończę dzisiaj. Myślę, że tych treści jest i tak naprawdę bardzo, bardzo dużo. Mam nadzieję, że uda nam się wejść w ten Boży plan, że uda nam się być pociągniętymi przez Słowo Boże i że będziemy w naszym życiu rzeczywiście szukać Boga ukrytego w drugim człowieku. Shalom Alechem.
Mój przyjacielu, tak nazywam cię. Pomóż mi i sobie. Znajdź i to już takie coś na N, co pozwala żyć, co pozwala żyć, co pozwala żyć.